Dzień dobry Państwu, witam wszystkich na moim kanale. Będzie to kolejny odcinek z serii poradnika Prepersa i dzisiaj sobie przygotujemy pyszny domowy chleb. Idealny na taką sytuację, jaką mamy teraz w kraju, bo przygotowanie takiego chleba ograniczy nam po prostu kontakt z innymi ludźmi. Nie będziemy musieli wychodzić do sklepu i będziemy mogli sięgać po nasze zapasy, które przygotowaliśmy wcześniej, a taki chleb, który wykonamy, jest naprawdę banalnie prosty i go sami wykonacie. Ja do wykonania chleba użyję mąki tortowej 450 ze względu na to, że u mnie w sklepie nie ma już innej mąki i musimy sobie jakoś poradzić i spróbujemy wykonać z tej mąki. Ale zanim zaczniemy wypiekać nasz chleb, będą nam potrzebne drożdże lub zakwas. Zakwas przygotowałem sobie wcześniej tutaj, ale z tego upiekę inny chleb i innym razem. Dzisiaj przygotujemy chleb na bazie drożdży. Mamy tutaj ciepłą wodę, nie gorącą, tylko ciepłą. I wrzucamy drożdże. Ciężko mi powiedzieć ile, bo ja to zawsze jakoś robię na oko. Zawsze mi się udaje. Tyle starczy. Mieszamy, żeby drożdże się rozpuściły. Tu mamy mąkę. Do drożdży jeszcze dodajemy łyżeczkę cukru, bo drożdże lubią cukier. Odstawiamy. Do miski wsypujemy mąki tortowej. Niecały kilogram, ponad pół kilo, bo nasz chleb wyrośnie. Coś koło tego. Dodajemy do naszego chleba łyżeczkę cukru i taką dosyć sporawą łyżeczkę soli.
Ja to wszystko dodaję na oko, bo to jest chleb po chłopsku. Wlewamy nasze drożdże. I zaczynamy wszystko powoli mieszać. Dolewamy jeszcze trochę mleka, żeby nasze ciasto, masa chlebowa była trochę pulchna. Mleka, maślanki, niektórzy nawet żur dodawają, żeby nasz chleb po prostu nabrał smaku. I to wszystko mieszamy. Można do takiego ciasta oczywiście dodać rodzynek, najróżniejszych bakali, nasion słonecznika, pestek dyni, wszystko, na co mamy tylko ochotę. Ja akurat przygotuję zwykły chleb na bazie mąki. Mieszamy to wszystko do uzyskania takiej jednolitej konsystencji. Przełożę to w inną miskę i przystąpię do mieszania następnego chleba, bo będę dzisiaj piekł dwa. I widzimy się, moi drodzy, zaraz, jak wyrobię ciasto i Wam wszystko pokażę. No i naszą masę chlebową mamy wyrobioną i teraz ją przykrywamy, żeby drożdże wyrosły. I widzimy się za 2 godziny. W 2 godzinach ciasto nam bardzo ładnie wyrosło. Przełożyłem tylko do innej miski, bo tam mam drugi chleb. Drugi teraz leżakuje. I będziemy to wkładać w taką brytwannę i do piekarnika na godzinę. Będziemy piekli w 180 stopniach.
W następnym kroku naszą brytwannę musimy czymś nasmarować. Akurat używam masła. I ładnie po brzegach, środek, wszystko smarujemy, żeby nam się nasz chleb nie przypalił do blachy, żeby ładnie później odchodziło wszystko. No, można użyć papieru do pieczenia. Nie wiem, tam akurat nigdy z tym papierem wam powiem, że nie piekłem, to zawsze używam tłuszczu. I ładnie mamy naszą brytwannę smarowaną. No to w następnym kroku tu naszą masę chlebową będziemy przekładać do naszej brytwanny. Umoczymy we wodzie łyżkę, kopystkę taką i będziemy przekładać. I to nasze ciasto rozprowadzamy. I piekarnik nastawiamy do temperatury 180 stopni i wkładamy nasz chleb na około godzinę, 40 minut, tak do godziny powinien się wypiec. W moim piekarniku akurat zajmuje to tyle czasu. I będziemy wkładać do piekarnika. Wkładamy nasz chleb do piekarnika.
No i moi drodzy, godzina minęła. Musimy nasz chleb wyciągnąć. Ach, trochę gorący. Ach. I tak wygląda nasz chleb. Zaraz go wyciągniemy z tej brytwanny i odwrócimy go do góry nogami, żeby sobie poleżakował. Ładnie chrupiący. Trochę ostygnie. Już dzisiaj może Wam nie zdążę pokazać, jak go będę przekrajał, ale wrócę z pracy. Na pewno Wam pokażę, jak ładnie będzie wyglądał w środku. Położyliśmy go do góry nogami i mamy, bardzo widzieliście, w bardzo prosty sposób przygotowany taki chleb. Wystarczy tylko trochę wody, drożdżów, mąki, trochę soli. Wszystko mieszamy, wkładamy do piekarnika nagrzanego do 180 i pieczemy około godziny. Akurat to zajmuje tyle w moim piekarniku. Wiadomo, nie każdy piekarnik jest taki sam. U jednego może to zająć trochę więcej, u jednego trochę krócej. U mnie akurat bardzo szybko się piecze i w bardzo prosty sposób mamy przygotowany taki chleb, i szczególnie w takim okresie, jakim teraz mamy, w tych ciężkich czasach, kiedy panuje ten koronawirus, przygotowanie takiego chleba ograniczy nam po prostu wychodzenie z domu i kontaktu z innymi ludźmi. Więc zapraszam Was, żebyście sobie sami takie chleby piekli, bo przepis jest naprawdę bardzo prosty. Sami widzieliście na filmie. I tak wygląda nasz chleb po 12 godzinach. Jak widzicie, w środku mięciutki, skórka chrupiąca. I możemy do minimum ograniczyć wychodzenie do sklepu, a sami widzieliście, że przepis na taki chleb jest banalnie prosty i samodzielnie go bez problemu wykonacie w domu. Dziękuję za uwagę i że obejrzeliście mój film do końca. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco z poradami Prepersa. Trzymajcie się, cześć!